Cześć, widzowie. Ogólnie to takie jedno info. Nie nagrałem, tak jak było w ostatnim filmie, to nie nagrałem. No. Nie nagrałem, bo ogólnie już <laughs> jestem w domu. Ale nie nagrałem tego. Bo miałem nagrać w podróż, ale nie nagrałem, bo mi się rozładował telefon. I to chyba tyle. A nie, jeszcze jedna. Nie udało mi się znaleźć żadnego informatyka, który chciałby mi pomóc. I nie wiem, czy mi się uda kiedykolwiek te komentarze włączyć, bo jest tak na chyba minutę po dodaniu, ale potem już komentarze są wyłączone. No, tak się wnerwiam, jak to widzę. Ja nie wiem, jak inni youtuberzy mogą włączyć. Ogólnie dużo tuto czy tutoriali oglądam i będę oglądał, ale jak na razie komentarze są wyłączone cały czas. Ja wam pokażę, jak udostępniam. Ale to tyle. Pa, pa!